No, pociąg z naprzeciwka jechał na nasz tor. No i gdyby nie maszynista, doszłoby do kolizji.
Ja już swoje przeżyłam, krople wzięłam, trochę się uspokoiłam, bo sytuacja była jak w Szczekocinach, bardzo podobna. Mamy szczęście tam, że żyjemy, proszę Państwa. Jesteśmy po prostu szok.
Dwa pociągi stanęły naprzeciwko siebie. No nie wiem, co przyczyną było, ale sądzę, że chyba zawalił jakiś tam ten, który dyryguje tym ruchem całym kolejowym. Dobrze, że to się stało na dworcu, a nie gdzieś tam dalej, nie? Bo mogłoby to być naprawdę poważne.